Hej, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zainstalować programy, które nie znajdują się w repozytoriach Waszej dystrybucji czy społecznościowych repozytoriach, takich jak P P A, Copr czy A U R, jak i również nie możecie pobrać tego programu jako Flatpak, na przykład z FlatHuba, czy Snapa albo AppImage, jak i również nie możecie znaleźć, e, plików deb dla Debiana i Ubuntu, e, czy R P M-ów dla Fedory i OpenSUSE ze strony producenta. Ponieważ ta metoda, którą Wam teraz pokażę, czyli będziemy po prostu pobierali archiwum zip albo tar, e, ze strony producenta i będziemy robili to ręcznie. I nie jest to najlepsza opcja, ponieważ żeby zrobić aktualizację na przykład tego programu, będziemy musieli zrobić to no, mniej więcej od zera w pewien sposób. I może być to troszkę irytujące, jak i w ogóle nie jest to jakby preferowana metoda. Ale pokażę Wam, jak to zrobić, ponieważ, y, czasem jest taka po prostu potrzeba. Ok, więc dzisiaj zrobimy to na przykładzie Firefoxa. I dlaczego? Wiem oczywiście, że jest to strasznie popularny program i znajduje się w każdej dystrybucji, ale jest to dosyć, można powiedzieć, skomplikowany program, ma wiele funkcji, e, jest dosyć rozbudowany, dlatego po prostu pomyślałem, że będzie to fajny przykład, żeby Wam pokazać, że nie działa to tylko na przykładach bardzo prymitywnych programów. Więc klikniemy sobie tutaj download Linux sześćdziesiąt cztery bit. Jak widzimy, pobierze nam archiwum, które nazywa się Firefox. Tutaj mamy wersję i na końcu mamy kropka tar kropka b z dwa. Również często zobaczycie sobie na przykład kropka tar kropka x z, jak i również kropka tar kropka g z, no i oczywiście również standardowe kropka zip. I pokażę Wam, jak z-, to zrobić na tych wszystkich archiwach oczywiście, ponieważ nie jest to jakoś strasznie skomplikowane. Więc klikamy sobie zapisz plik i zapiszemy sobie do naszego katalogu domowego, chociaż nie ma to zbytnio znaczenia, więc klikamy zapisz i jak widzimy, już nam się tutaj pobrało. Ok, więc teraz otworzymy sobie terminal, ponieważ tak naprawdę te wszystkie narzędzia, y, które możemy sobie wykorzystać w terminalu, one nie zmieniają swoich, y, w sposób, jaki działają. A programy graficzne, y, czasem mogą zmienić, w jaki sposób one działają, jak i również nie każdy korzysta z tych samych narzędzi, dlatego pomyślałem, że będzie to najlepsza metoda. Jeżeli chcecie korzystać z programów graficznych do tego zrobienia, nie ma problemu, wytłumaczę Wam wszystko tak czy siak, że powinniście sobie sami również tam poradzić. Ale myślę, że po-, również jeżeli nie korzystacie z terminala codziennie, będziecie w stanie kontynuować ten materiał ogółem. Ok, więc y, jesteśmy w naszym katalogu domowym. Zwykle on jest wyświetlany w taki sposób, takim znakiem. I jeżeli wpiszemy sobie L S, mamy tutaj właśnie wszystkie pliki w tym katalogu. Jeżeli zapisaliście sobie to archiwum, oczywiście, nie wiem, do na przykład y, do waszego folderu pobrane, czy na przykład wpiszecie sobie teraz C D pobrane, żeby przejść do tego katalogu. Ja akurat mam po angielsku, no to będzie C D downloads. I teraz jak sobie wyświetlę pliki tego katalogu, jak widzimy, mamy tutaj inne w ogóle pliki i foldery, ponieważ jest to inny katalog. Więc wpiszę sobie C D, żeby wrócić do naszego katalogu domowego. I teraz rozpakujemy sobie te archiwum. I więc jak widzimy, jest tar i żeby rozpakować tara, musimy sobie wpisać tar xf Firefox. Jeżeli ogółem nie chce Wam się przepisywać tej całej nazwy, po prostu wpiszcie sobie pierwsze litery i kliknijcie taba. I to tyle, to jest tak proste. I kliknijmy sobie Enter i teraz zacznie nam się rozpakowywać. Będzie to działało dla każdych plików, które po prostu są tarami. Jeżeli dostaniecie zipa, to musicie sobie wpisać unzip i teraz nazwę tego waszego po prostu katal-, właśnie tego archiwum, czyli na przykład, nie wiem, program kropka zip. Jeżeli takie archiwum istniałoby, to by nam rozpakowało. Jak widzicie, mamy błąd, ponieważ nie istnieje. Oczywiście możecie zrobić to w programach G U I, ale jak już wcześniej mówiłem. E, ok, więc teraz jak widzicie, widzicie, mamy tutaj właśnie nowy katalog, który nazywa się Firefox. I teraz jak sobie wyświetlimy jego zawartość, jak widzimy, mamy tutaj różne jakieś tam pliki, które są potrzebne do działania tego programu. Zanim przejdziemy dalej, musicie się zastanowić, czy chcecie zainstalować ten program dla każdego użytkownika na waszym systemie, czy tylko dla waszego pojedynczego użytkownika, na którym jesteście obecnie zalogowani. Jeżeli chcecie zrobić to dla każdego użytkownika, musicie sobie właśnie to przerzucić ten folder Firefox do katalogu opt. Jeżeli taki folder nie istnieje, możecie sobie go stworzyć, co za chwilę Wam również pokażę. A jeżeli będziecie chcieli zainstalować sobie tylko dla waszego użytkownika, to musicie sobie przenieść ten folder Firefox czy waszego innego tam programu do katalogu, który zaczyna się z kropką i on nazywa się local, i w tym katalogu local będziecie chcieli sobie przenieść do katalogu, który nazywa się share.
I to tyle, co na razie musicie wiedzieć. Ok, więc jeżeli zdecydowaliście, że chcecie zrobić to dla każdego użytkownika, wpierw musimy sobie stworzyć katalog, który nazywa się opt, jeżeli on nie istnieje. Czyli wpisujemy sobie sudo, żeby mieć uprawnienia administratora, mkdir, czyli stwórz folder i tutaj właśnie myślnik opt. I jak sobie to klikniemy, zapyta nas o hasło, więc wpisujemy hasło naszego użytkownika. I jak widzimy, mamy tutaj akurat błąd, ponieważ jak widzimy mamy, nie możemy stworzyć katalogu, który nazywa się opt, ponieważ plik istnieje, a dokładniej ten katalog. Więc jeżeli macie taki błąd, to jest wszystko w porządku, ponieważ już ten katalog istnieje i nie musicie się niczym martwić. Jeżeli chcecie dla swojego użytkownika, no to wpisujecie kropka local i potem share. A jeżeli nie macie katalogu local, chociaż wątpię, że nie macie w ogóle tego katalogu, to wpisujecie local i potem myślnik share, żeby nie było błędu. Ok. Więc jak widzicie, akurat u mnie te wszystkie foldery istnieją i teraz sobie przerzucimy ten właśnie folder Firefox. Ogółem ja sobie teraz zrobię kopię tego folderu, nazwę sobie to Firefox podłoga. Jak widzimy, mam tutaj, mam tutaj już właśnie kopię tego folderu, ponieważ zrobię to również dla systemu, jak i dla waszego użytkownika. Ok, i zrobimy pierw dla systemu, czyli sudo mw, czyli przenieś plik, czy tam katalog Firefox i teraz zrobimy sobie to do katalogu myślnik opt. Ok, jak zobaczymy sobie teraz zawartość katalogu opt, jak widzimy, mamy tutaj teraz Firefoxa i to jest ok. A teraz, żeby zrobić to dla waszego tylko użytkownika, po prostu robicie sobie mw Firefox i teraz kropka local share. I tutaj tak. I jak zobaczymy sobie teraz zawartość właśnie tego katalogu, możemy sobie zobaczyć, że mamy właśnie katalog Firefox. I to tyle. Ok, więc większość rzeczy tak naprawdę już mamy za sobą, można powiedzieć połowę. I teraz musimy sobie stworzyć plik, który zaczyna się, który kończy się z kropka desktop, czyli na przykład naz-, nazwiemy sobie go firefox myślnik nightly kropka desktop. I ok, jeżeli chcecie zrobić to dla każdego użytkownika, stworzymy sobie ten plik w katalogu myślnik U S R share applications i zrobimy to w firefox myślnik nightly kropka desktop. Tak akurat sobie go nazwiemy. E, pamiętajcie, żeby tutaj raczej nie było spacji, ponieważ, y, może być to czasem troszkę irytujące. E, I nazwa oczywiście jest obojętna, bylebyśmy mieli na końcu kropka desktop. I teraz, żeby stworzyć ten po prostu plik, musimy sobie skorzystać z jakiegoś programu edytora. Musimy skorzystać z jakiegoś edytora tekstowego. Na większości systemów znajdziecie właśnie taki edytor, który nazywa się Nano. I pokażę Wam akurat ten program, ponieważ po prostu jest on na większości dystrybucji. Więc jeżeli chcecie zrobić to dla systemowe, musimy oczywiście wpisać sobie sudo nano i tutaj tą, i tą właśnie ścieżkę. Klikamy Enter i jak widzimy, jesteśmy w takim prostym edytorze tekstowym. I teraz zrobimy strasznie prosty ten plik kropka desktop. I teraz musimy sobie wpisać właśnie tutaj taki nawias kwadratowy i wpisujemy sobie desktop entry. I teraz musimy sobie wpisać potem type i tutaj wpisujemy applications, czyli że jest to aplikacja. I potem wpisujemy encoding U T F osiem. Nie musicie się tym zbytnio jakoś przejmować, po prostu wpiszcie to i potem wpisujemy name, czyli nazwę tej aplikacji, jak ma się pojawiać w naszym menu aplikacji. Nazwiemy sobie to Firefox Nightly, ale może być to akurat cokolwiek, co tam chcecie. Kolejna rzecz to jest comment, czyli opis, czym jest ten program, ponieważ czasem na przykład w różnych menu możecie zobaczyć opis jakiegoś programu. Napiszemy na przykład e, przegl-, przeglądaj internet, czy coś w tym stylu. Kolejna rzecz to jest exec i tutaj musimy sobie wpisać ścieżkę właśnie do tego pliku wykonywalnego, żeby uruchomić ten program. I jeżeli sobie wejdziemy właśnie do tego katalogu opt Firefox, jak zobaczymy sobie tutaj, mamy właśnie plik, który nazywa się Firefox i zwykle tak będą nazywane te pliki wykonywalne. Zwykle będą tak nazywane te pliki nazwą programu, żeby uruchomić właśnie ten program. Czyli jeżeli sobie teraz akurat wpiszemy kropka Firefox, jak zobaczycie sobie, uruchomi właśnie nam się Firefox Nightly. Więc jak widzicie, tak to wygląda. I teraz musimy po prostu sobie podać ścieżkę tego pliku. Więc skopiujmy sobie opt Firefox i teraz wpis-, wpiszemy kolejne Firefox, czyli nazwę tego pliku, który znajduje się w tym katalogu. I teraz musimy sobie wpisać icon, czyli ścieżkę do ikony tego programu. I akurat w Firefoxie znajduje się, jak się to nie mylę, w browser Chrome Icons Default, Default jeden dwa osiem P N G. E, ogółem, jeżeli ten program nie będzie miał nigdzie, e, jakiejś ikony, możecie sobie po prostu podać, e, z in-, e, możecie pobrać po prostu sobie z internetu i wrzucić do jakiegoś folderu i podać tą ścieżkę. Więc sobie akurat wkleję tą, ponieważ Firefox nam daje i na końcu terminal równa się false. E, jest to potrzebne do tego, e, jeżeli wasz po prostu program nie jest uruchamiany w terminalu, to chcecie sobie to wpisać. Jeżeli jest uruchamiany w terminalu, to wpiszcie true, ale domyślam się, że akurat w waszym przypadku będzie to zwykle false. I teraz klikamy po prostu Ctrl S, żeby zapisać ten, te zmiany w pliku i klikamy Ctrl X. I teraz ten plik powinien nam się zapisać. Jeżeli chcecie zrobić to tylko dla waszego użytkownika, tworzycie taki sam plik, tylko po prostu w .local share applications i po prostu tworzycie go tutaj. I to dosłownie tyle, to nie jest jakaś duża różnica i po prostu podajecie inne ścieżki niż tam, co podaliśmy akurat dla systemu. Sprawdźmy sobie to, jak to działa, więc uruchomię sobie swoje menu tutaj do przeglądania różnych programów. Jak widzimy, mam na górze taki pasek i mam tutaj Firefox Nightly, więc kliknijmy Enter. Jeżeli Wam się to nie pokaże, ten program, który właśnie sobie dodaliście tam, może będziecie potrzebowali zrestartować swój komputer, czy coś w tym stylu. Ok. Jak widzimy, uruchomił nam się właśnie Firefox Nightly. Jeżeli byśmy sobie usunęli ten plik, już by nam się nie wyświetlał właśnie w naszym menu. Ok, jeszcze chciałbym Wam pokazać kilka opcji, ponieważ one są czasem przydatne i myślę, że może będziecie mieli taką potrzebę z nich skorzystania. Ok, więc pierwszą rzecz, kolej, kolejną rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, jest to mime type. I o co tutaj chodzi? Więc jeżeli uruchamiacie, nie wiem, na przykład sobie jakiś plik kropka P N G, to uruchamia się w waszym programie do uruchamiania zdjęć, przeglądania tego, tak? I możemy sobie zrobić, żeby Firefox na przykład był w stanie uruchamiać, po prostu pokazywać się, uruchamiać na przykład pliki kropka H T M L i T p i T D, jak klikniemy dwa razy na e, jakiś tam plik. Więc wpiszmy sobie mime type i teraz dla na przykład H T M L-a będzie to text myślnik H T M L, tekst e, ukośnik H T M L i tutaj możemy sobie tutaj dać taki znak, żeby akurat wpisać kolejne, czyli, czyli teraz na przykład tekst myślnik X M L i T P i T D. Jeżeli chcecie taką listę takich różnych rozszerzeń, postaram Wam się to znaleźć, ponieważ nie jest to zbytnio logiczne. Kolejną rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, jest to categories i możemy sobie właśnie dodać ten program do różnych kategorii. Jeżeli na przykład, nie wiem, korzystacie z K D E, to macie właśnie w menu takie coś jak na przykład, nie wiem, chyba internet, wideo i tak dalej. i tak dalej. I możemy sobie właśnie dodać Firefoxa do takiej kategorii, więc wpiszmy sobie categories i teraz wpiszemy sobie na przykład web browser, że jest to po prostu przeglądarka internetowa i nie wiem, na przykład jeszcze network, że jest to sieciowa.
I może to powinno wystarczyć nam tutaj. I ostatnią rzecz, którą dzisiaj pokażę Wam, myślę, że będą to akcje. Więc o co mi chodzi? Jeżeli klikniecie na ikonę po prostu tego programu, e, na przykład w menu, zobaczycie, że macie na przykład opcję uruchamiania okna prywatnego i tak dalej. i tak dalej. I możemy sobie takie coś dodać. E, więc zaczynajmy. Więc wpiszmy sobie desktop, action, nowe prywatne okno. Może jakkolwiek to się tam nazywać, to nie jest zbytnio ważne. I teraz wpiszemy sobie nazwę tego, więc name, e, otwórz nowe okno prywatne. I na końcu wpisujemy sobie exec równa się i teraz jaka ma się wykonać komenda. Jak widzieliście tutaj, wykonywaliśmy po prostu opt Firefox Firefox. Więc wpiszmy sobie to ponownie, ale możemy wykonać jakąś tam flagę tego programu. I teraz podam Wam przykład. I teraz wejdziemy sobie ponownie do tego folderu myślnik opt Firefox i teraz uruchomimy Firefoxa, Firefox New Private Window. Jak sobie dodamy taką flagę, jak widzicie, uruchomiło nam właśnie, w sie-, jesteśmy właśnie w trybie incognita, często na-, tak nazywanym. I to jest właśnie z tego powodu, że dodaliśmy tą flagę. No ale dobra, jak dostać te flagi? Często, jeżeli uruchomimy sobie jakiś program i wpiszemy tutaj dwie takie kreski i help, dostaniemy listę właśnie różnych e, komend, które możemy sobie wykonać. I tutaj mamy dla przykładu DevTools. I to uruchomi właśnie nam narzędzia programistyczne e, przy starcie programu. Więc wpiszmy sobie to. I jak widzimy, mamy tutaj Firefoxa i mamy tutaj już uruchomione narzędzia programistyczne, więc możemy sobie, nie wiem, na przykład zaznaczyć to i na przykład usunąć sobie to zdjęcie. I to tyle. Itp. Itd. Więc to jest jeden z sposobów, w które możecie dostać różne takie flagi. Jeżeli chodzi o bardziej takie komercyjne programy, jest często, że one nie mają takich opcji. Ale whatever. Więc akurat tutaj mamy Firefoxa i on ma takie opcje, dlatego wpiszemy sobie myślnik akurat private window, ponieważ chcemy okno prywatne. I tutaj sobie po prostu dodamy do naszej takiej jakby głównej kategorii desktop entry action równa się A dokładniej actions równa się new, e, nowe prywatne okno. Jak sobie tutaj akurat to dodamy, e, to już powinno to działać. E, czyli klikniecie sobie prawym przyciskiem i wyświetli Wam się akurat ta opcja. E, akurat ja nie jestem w stanie tego pokazać, ponieważ jak widzicie, ja mam dosyć minimalny system i nie mam jakichś różnych guzików i tak dalej i tak dalej. Ale jeżeli Wy macie jakieś środowisko graficzne, nie wiem, na przykład Ubuntu, whatever, to możecie sobie to sprawdzić. I myślę, że byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. I jeżeli chcecie ogółem sobie już odinstalować ten program, wywalić, jedyne co musicie zrobić, to po prostu wyrzucić ten folder. Czyli na przykład systemowo sudo rm rf albo samo r wystarczy zwykle, ale wpiszemy sobie rf, żeby zmusić. No i wpiszemy sobie myślnik opt, ukośnik opt, Firefox, wpiszemy nasze hasło i teraz jeszcze musimy sobie usunąć ten plik kropka desktop, czyli wpiszemy sudo rm rf znowu z jakiegoś dziwnego powodu. Przyzwyczaiłem się do tego, żeby te dwie flagi wpisać, ale ogółem dla plików wystarczy samo rm, ale ok, whatever. I teraz U S R share Firefox, U S R share Applications Firefox Nightly. I ok. No i będzie wyglądało to podobnie to, co zrobiliście lokalnie, tylko że niepotrzebne jest sudo. I to dosłownie tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba-, spodobał i do następnego i trzymajcie się. Cześć. A, poczekajcie. I no i jeszcze ci dwaj panowie chcieli. Więc no, cześć.